Dzień dobry. Jak wiadomo, Wyspy Brytyjskie to nie jest zagłębie black metalowe. Choć oczywiście tamten rejon zasługi dla metalu ma spore, ale właśnie dla metalu. Z black metalem tam zawsze było raczej kulawo. No i szczerze mówiąc, do tej pory jest kulawo. Czasami trafi się jakiś wyjątek, ale jak wiadomo, wyjątek potwierdza regułę. A dzisiaj właśnie taki wyjątek, choć też nie do końca, ale o tym za chwilę zapraszam. Wyjątek i nie wyjątek, ale po kolei, bo Wolfspell Records z Wrocławia no, bardzo lubi e, grzebać, szukać i wyławiać jakieś e, zespoły, które może wydać poza granicami naszego kraju. To jest trzy czwarte katalogu wydawniczego tej wytwórni. No i kolejne wyna-, wynalezione, kolejna znaleziona nazwa, kolejna wydobyta gdzieś tam spod powierzchni nazwa przez Michała to Vassus. Vassus, angielski Vassus, który jest bardzo średniowieczny i bardzo rycerski i bardzo bitewny. Vassus w katalogu Wolfspell ma dwie pozycje, o ile dobrze mówię, nie powinienem się pomylić, ale no, na wszelki wypadek można to zawsze sprawdzić. Natomiast ostatnio wyszły dwie pozycje. No i ta pierwsza, która wyszła, to tak średnio mi podeszła, nie pamiętam teraz tego tytułu, bo kurczę blade jest taki trochę dziwny. Nordmani bodajże, coś, coś, coś ten deseń. No ale była też druga, nowsza, e, czyli Warlike Madness. Warlike Madness, e, Digipack. Tak on wygląda. E, I oczywiście jest naprawdę ładny, nie da się tutaj e, zaprzeczyć, natomiast wiadomo, no Digipack, nie? No to na starcie minus dziesięć, ale takie życie. Jest też wkładka, także wydanie jest bardzo ładne i co? No więc ja tego Vassusa zacząłem sobie słuchać i ten pierwszy, tak jak mówię, tam było tyle chaosu, że mówię, kurczę, coś tu jest nie tak, trochę mnie to gdzieś tam odrzuciło. No ale odpaliłem ten Warlike Madness i powiem szczerze, że to jest dużo lepsza rzecz. Dlatego też mówiłem, że to jest taki wyjątek i nie wyjątek, bo nie wszystko z tego Vassusa mi pasuje. W ogóle to jest projekt jednoosobowy, który od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku istnieje, wydawniczo przynajmniej. I od tej pory, uwaga, wydał pięć pełniaków. No jest to dosyć dużo, nie da się ukryć.
E, a wręcz bardzo dużo. Ja do wszystkich jeszcze nie dotarłem, na razie tylko te dwa, które Wolfspell Records e, wydał, sprawdziłem. No i pół na pół, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo ten mi się podoba, Warlike Madness, tamten nie jest zły, ale to nie jest coś, co by mnie zatrzymało, więc nie będę mu poświęcał raczej więcej czasu. Ale tutaj jest ok, bo jest naprawdę bitewnie. Zresztą trudno, żeby nie było bitewnie, skoro informacja we wkładce mówi, że cały ten materiał, ewentualnie tytułowy numer, bo tego nie wiem. Jest tylko informacja, że Warlike Madness was inspired by. No i wiecie, Warlike Madness to jest tytuł tytułowego numeru, ale także tytuł albumu. Ale wnoszę po ilustracji w środku, która właśnie przedstawia tę bitwę, która zainspirowała do Warlike Madness, że to chodzi jednak o cały album. Nieistotne w każdym razie, skoro jest też ta grafika, no to można odnieść to do całości, do bitwy pod Towton w tysiąc czterysta sześćdziesiątym pierwszym roku, w trakcie wojny dwóch róż, kiedy to Lancasterowie z Yorkami walczyli o angielski tron, doszło do jednej z najkrwawszych i najbrutalniejszych bitew średniowiecza. siedemdziesiąt pięć tysięcy wojsk było, brało udział w tej bitwie, dwadzieścia osiem tysięcy zginęło z nich. Czyli całkiem, całkiem nieźle. Oczywiście mówimy o trupach, a jeszcze do tego musimy wziąć pod uwagę rannych. Tam generalnie było tak, że w pewnym momencie jedni i drudzy dostali oficjalny zakaz brania jeńców, więc po prostu zarzynali się jak leciało. Także na pewno była to bardzo krwawa bitwa, dosyć ciekawa ze względów historycznych, taktycznych, samej już, samego już jej przebiegu, gdzie znowu z jednej strony łucznicy angielscy dużo pokazali, z drugiej strony złe ich wykorzystanie niewiele dało, bo byli za daleko, strzały leciały pod wiatr, silny wiatr, no i niestety nie dolatywały, ale to już są szczegóły techniczne. Także ta bitwa zainspirowała cały ten materiał najprawdopodobniej, ewentualnie jeden numer. No i to słychać po prostu, że to jest bitewne granie, że to jest bardzo bitewne granie. Vassus i na poprzednim, i na tym materiale ma tendencję do bycia niesamowicie gęstym, intensywnym black metalem. Brzmienie jest brudne, brzmienie jest chropowate, brzmienie jest takie, bym powiedział, jakbyśmy ocierali kamień o kamień, ewentualnie żwir o żwir może bardziej o. E, więc jest w tym dużo takiego właśnie brudu i zgrzytu. E, Ale przy okazji bardzo dużo energii, siły, mocy i właśnie tej intensywności. No myślę, że gdyby ktoś mnie poprosił, żebym ten materiał opisał jednym słowem, to byłoby to właśnie słowo intensywność, bo e, Vassus niesamowicie leci do przodu, ale to też wcale nie jest tak, że to jest blast na blaście, że to jest drugi Panzer Division Marduk. Nie, to nie jest tak. E, tutaj wcale tych blastów e, tak dużo nie ma, po prostu jest niesamowita nawałnica dźwięku. E, gdzieś to wszystko jest bardzo mocno skondensowane i tym dostajemy po ryju. A druga sprawa, która tutaj jest i bardzo mocno ten album wyróżnia i szczerze powiedziawszy bardzo mnie zaintrygowała i bardzo mi się spodobała, to klawisze, które tutaj są i, i oczywiście klawisze klawiszami, ale sposób ich użycia jest niesamowicie ciekawy, bo one czasami sobie w tle wygrywają jakieś takie melodyjki, których bardziej bym się spodziewał w jakimś salonie na e, Dzikim Zachodzie, gdzie za chwilę zacznie się dziki taniec, ewentualnie dzika awantura oczywiście. No może trochę mnie poniosło, ale chodzi o to, że wiecie, tam lecą w tle czasami takie dosyć wesołe melodie na tych klawiszach, ale takie właśnie kojarzące się, gdzie wasza od razu świadomość i myśl gdzieś ucieka do właśnie takich e, tematów, że okej, to jest wesołe, ale to się jednak kojarzy gdzieś tam z jakąś awanturą, z jakąś bijatyką, z czymś. I tutaj jest to samo. I to naprawdę fajnie działa, bo wierzcie lub nie, ale jednak dodaje tego bitewnego smaku e, albumowi Warlike Madness. Także ten Vassus jest naprawdę niezły i powiem szczerze, że e, gdzieś myślę, że w przyszłości warto śledzić e, poczynania tego Anglika, bo e, będę sobie sprawdzał, czy przypadkiem nie nagrał znowu czegoś ciekawego. E, chyba że to będzie działało na zasadzie, wiecie, sinusoidy, no to wtedy poczekam do jeszcze następnego krążka. Ale ten Warlike Madness mogę Wam polecić, bo naprawdę to jest dosyć fajne. Nie też, żeby jakieś nie wiadomo jakie szaleństwo, ale jak na Wyspy Brytyjskie, moi drodzy, to to jest naprawdę bardzo dobry materiał. No, to tyle. Dziękuję bardzo. Do następnego.